Hej wszystkim, z tej strony Charmin, witam was bardzo serdecznie u Toy. No to idziemy oczywiście dalej. Ja widzę, że tutaj coś nie tak chyba z nadgarstkiem <laughs> poszło, ale dobra, nie będę się czepiać. No to co, lecimy dalej. To jest przerażające. Przecież powiedział, że jakiś zabójca tutaj sobie tak po prostu chodzi, prawda?
まあ、イチコが気にするこ と じ ゃないよ。
A, o to się nie powinnaś martwić, Ichiko.
あいつ、本当に 信用ならないやつ だからさ。
Nie powinnaś ufać nawet słowu, które wychodzi z jego ust.
それより、あのエイトがいなくなっただなんて、週 刊誌とかテレビ局が来てたら大スクープだね。
Wiesz, jakby byli tutaj jacyś reporterzy,
スーパーアイドルエイト、謎の失踪、なんて。
no i gdyby byli tutaj jacyś reporterzy, to by naprawdę mieli wielką sensację. Teraz to rozumiem, no wiesz, supergwiazda Eito zniknął bez śladu. Ale przecież mówiono o tym, że jego koncert w Okunezato był sekretem.
そうそう。
Tak, tak.
私も知ったのつい 最近だし、テレ ビ ク ルーとかメディアっぽい人は来てないようだし。
Sama przecież dopiero co niedawno się o tym dowiedziałam. Nie wydaje mi się, żeby mówili cokolwiek ludziom z TV albo medium.
ってちょっと、どうしてそんな情 報知 ってるのよ。
A ty skąd to wiesz? A, wiesz, ja tylko tak usłyszałam.
ああ、ゆきくんか。
A od Yukiego?
彼実行委員だもんね。
No tak, jakby nie patrzeć, on wszystkim tam aranżuje.
でも あの子、そんな口軽かったっけ？
Ale nie przypuszczałam, że może tak puścić parę z ust.
騒々しいな。
Jezu, ale wy jesteście głośne.
何の騒ぎだ。
O co chodzi?
あ、す みません。
O, wybacz.
ちょっ と 警察が 来てたもので。
Policja przed chwilą tutaj właśnie była.
もう収まったので大丈 夫です、カラスマさん。
Ale już wszystkim się zajęłyśmy, a więc proszę się nie martwić, panie Karasuma. A co ten dziwak?
警察？
Policja?
この町の警 察なんて意味あ るのか。
Czy naprawdę jest jakikolwiek sens posiadania policji w tym mieście?
まあ、普段は平和な 街 ですからね。
Wiesz, jakby nie patrzeć, zazwyczaj jest u nas bardzo cicho.
あまり活躍の場は ない んだけど、とりあえず、頼りないのが一 人派 遣さ れ てきてますよ。
Nie ma tutaj zbyt wiele do roboty, ale zdecydowali się i tak czy siak wysłać tutaj tego bezużytecznego oficera.
頼りないの。
Bezużyteczny?
古いミステリーが 犯人役だな。
Wiesz, jeżeli byśmy czytali jakąś starą powieść kryminalną, to on by był winowajcą. Mówi coś do siebie, kiedy wychodzi z hotelu. Kiedy patrzę, jak odchodzi, łapie coś kątem oka. Nagle Yua uśmiecha się zagadkowo.
いたね、メディアっぽいのが。
Jestem pewna, że ktoś z mediów tutaj jest. Masz na myśli pana Karasumy?
だって、小説家って帳 簿に書い たんだよ。
No, jakby nie patrzeć, sam powiedział, że pisze nowelki, prawda?
普通書かないでしょ。職業に小説家だなんて。
Przecież nikt nie napisałby, że jest jakimś profesjonalnym nowelistą.
怪しいよ。
To podejrzane.
怪しすぎる。
Zbyt podejrzane.
物書きなのかもしれないけど、どこかの雑誌 のジャーナリストの方が見た目のイ メージは合ってるよ。
Wiesz, może i jest jakimś tam pisarzem, ale wygląda o wiele bardziej jak ktoś, kto byłby z prasy, dla mnie przynajmniej.
ま、あくまで勝手なイメージだけ どね。
Ale może tak mi się wydaje.
エイト って国民的アイ ドルなんて言われてるし、普段から狙われてても おかしくは ない、かな。
Wszyscy przecież mówią, że Eito jest narodową gwiazdą, a więc to nic dziwnego, że media wręcz za nim polują. Kiedy wyśmiewam, tak bo oczywiście przyjemnie to, co Yua mówi, myślę o czymś innym.
To on ostatnio posprzeczał się z panienką Gamaki. Czyżby to było o mnie? Nie, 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 ja zbytnio skupiam się na sobie. Na pewno znam milion dziewczyn takich jak ja, a więc nie ma mowy, żeby... Ale wciąż. Kiedy tak o tym myślę, nie wiem, co mam ze sobą zrobić. Och, racja. Mam teraz trochę wolnego czasu, a więc może poszłabym kupić jakieś pamiątki?
え？うん、うん。
A, jasne.
そうだね。そうすれば？
Leć, czemu nie? Dobra, to ja w takim wyjdę. Sorki, do zobaczenia.
いってらっしゃい。
Baw się dobrze.
うん。
Jejku, okropna z ciebie kłamczucha. W sensie, że nie umie kłamać oczywiście. Kiedy już wyszłam, szybko biegnę przed siebie, to zniknął. A nawet jeżeli tylko poszedł sobie poćwiczyć, w sumie za daleko nie mógł wyjść, szczególnie w mieście takim jak to. To, a gdzie ty do jasnej ciasnej jesteś? Myśl, myśl. Dobra, ja myślę, że jest w tunelu. Mam pomysł. Biegnę w tamtą stronę tak szybko jak mogę. Miejsce, które od razu pojawia się w mojej głowie, to właśnie ten tunel, o którym Toa wspominał, odkąd był dzieciakiem. Biegnę tak szybko, że nie mam już siły oddychać, ale udaje mi się w końcu dobiec do tunelu. Uff, ale Toły tu nie ma. Nie ma go tu. Nie, czekaj chwilę. Patrzę do środka. No, tak myślałam. Powoli staram się unormować mój oddech. Hej, czemu żeś uciekł z próby? Czy to przypadkiem nie było twoim marzeniem, żeby mieć tutaj koncert? Wiatr porusza drzewami, które mnie otaczają, ale ja słyszę czyjś głos dochodzący.
どうして来たの？
A dlaczego ty tutaj przyszłaś? Jego ton jest smutny, ale miły i delikatny.
もう会わないんじゃないの？
Przecież powiedziałeś, że nie powinniśmy się widywać.
僕と、もう 会わない。
Przecież powiedziałeś, że nie chcesz mnie widzieć.
誤解しないで。
Nie zrozum tego źle.
君の同情を買うために飛び 出 してきたわけじゃない。
Nie uciekłem tylko po to, żeby uzyskać twoją sympatię. W takim razie czemu? Przecież wczoraj powiedziałeś, że chcesz, żeby koncert był sukcesem, nieważne co by się miało stać. A może jesteś tak pewny siebie, że dasz sobie radę bez próby?
リハは大事だよ。
Próby są ważne.
それは僕のため じゃ なくて、ライブを作ってくれる みんなのため に必要だ。
One nie są tylko dla mnie. One są ważne dla wszystkich, którzy biorą udział w koncercie.
ライブって、一人じ ゃできないんだよ。
Sam nie mogę zrobić koncertu.
正直、僕がやってることは最後 の ほんの一握り。
Szczerze powiedziawszy, to, co ja robię, to tylko takie ostatnie dodatki.
その一握りをかせるために、一生懸命やってくれる人がいるから、ライブって素晴らしいんだ。
Ludzie naprawdę pracują bardzo ciężko, tylko żebym ja mógł uczynić to magicznym na sam koniec. Dlatego koncerty są takie niesamowite.
だから僕は、リハも一生懸命だよ。
Dlatego w trakcie próby zawsze daję z siebie wszystko.
僕を 輝かせてくれ る みんなを裏切ることは絶対にしない。
Nigdy nie zdradziłbym ludzi, którzy tak ciężko ze mną pracują, żebym to ja zabłysnął. W takim razie, co ty tutaj robisz?
言いたくない。
Nie chcę ci powiedzieć. To odwraca się ode mnie. Czemu nie chcesz mi powiedzieć?
かっこ悪いから。
Ponieważ to nie jest fajne. Co?
言い訳するのは、とてもかっこ悪いから。
Usprawiedliwianie się jest żałosne.
特に、君に 対 して言い訳するのは、そんなかっこ悪い自分、嫌いだ。
Szczególnie jeżeli usprawiedliwiam się przed tobą. Naprawdę nie znoszę tego, jak beznadziejny jestem. To nie fair.
え？
Co? Słyszałam od Yasu, że pokłóciłeś się z panią Gamaki. Prawdopodobnie zrobiłeś to dla mnie, prawda?
参ったな。
No masz mnie tutaj.
週刊誌もスポーツ紙も来てないはずなのに、もうそんな 情報が漏れてるの。
Nie ma tutaj zbyt wiele magazynów czy reporterów. A ta informacja już dotarła do wszystkich? Czemu pokłóciłeś się z Gamaki?
しつこい。
Jejku, jaka ty jesteś <laughs> uparta. Zaraz się przez ciebie zdenerwuję.
もう怒ってるし。
Przecież już jesteś zdenerwowana.
ごめん。
<laughs> Aj, wybacz.
<laughs> ダメだ。
Kiedy tylko z tobą rozmawiam, czuję takie ciepło, tak tutaj w środeczku.
君と話してると、な んかこの辺が温かくなってきちゃう。
Dotyka dłonią swojej klatki piersiowej.
君といると、す ごく温かくなる。
Kiedy jestem z tobą, czuję ciepło.
そうだよ。ガマキと喧嘩した。
Tak, pokłóciłem się z Gamaki o ciebie.
君のことで。ガマキ、今朝 言ったんだよね。
Widziała się z tobą dzisiaj o poranku, prawda?
君の口から、もう会わないって聞いたって。
Usłyszała, że mówisz do mnie, że już się nie będziesz ze mną widywać.
すご く 嬉 しそう に話し てた。
Naprawdę była szczęśliwa z tego powodu. I to sprawiło, że się zdenerwowałem, nakrzyczałem na nią.
そりゃあ怒るよね。だから言い返した。あん なに ガマキに反論したこと、今 までなか ったから。
Naprawdę nigdy wcześniej na nikogo się nie wydarłem, a więc naprawdę była zdziwiona.
ガ マキ、すごく驚いてた。
Nigdy? A co w takim razie wtedy, kiedy ta dziewczyna z jakiejś tam innej grupy idoli?
え？ああ、知ってるんだ、そんなゴシップ。
A, tamte! To tylko takie, wiesz, ploteczki.
<laughs>
Nie ma co się z tego śmiać. Pani Gamaki powiedziała, że musiała was odseparować od siebie już 2 razy. To nie sprawiło, że się zdenerwowałeś?
ガマキは優秀だよ。そういう作戦を 練るのが。
A Gamaki jest bardzo dobra w wymyślaniu takich rzeczy.
僕は、あの子と付き合ってない。
Nie umawiałem się z tamtą dziewczyną.
そもそも 恋愛感情がないもの。
Tak naprawdę nigdy jej nie kochałem. Jauć. O czym ty mówisz?
あんまり女の子のこ と 言うの、かっこ悪いから嫌なんだけど、
Wiesz, to nie jest fajne, rozmawianie o dziewczynach. A więc naprawdę nie znoszę tego robić, ale... O tym mówiąc, zbliżył się do mnie.
いちこちゃんが信じてくれるなら、ちゃんと言う。
Jeżeli uwierzysz mi, Ichiko, to powiem ci. Nie wiem dlaczego, ale to jest bardzo źle napisane w języku <laughs> angielskim. To nie powinno być tutaj w ogóle l, ale dobra. Okej. Jeżeli obiecasz mi, że nie będziesz już mnie okłamywał, zaufam ci. No i tu znowu, co to ma być za masakra?
僕は嘘をつかない。
Nie będę kłamał.
君には、絶対に。
Nigdy bym cię nie okłamał. Okej. Kiedy słyszę go, jak mnie zapewnia, podchodzi do mnie bliżej, usatysfakcjonowany.
テレビの歌番組で共演したことがあったんだ。
Wiesz, kiedyś braliśmy udział w muzycznym programie.
生放送中、隣に座ってたその子から 手紙をもらったんだ。
Kiedy to kręcili, dziewczyna, która siedziała zaraz obok mnie, przekazała mi karteczkę.
すごい度胸だよね。何かのドキドキ感を狙ったのかな。
Naprawdę miała coś w sobie, prawda? Może próbowała sprawić, żebym się poddenerwował?
番組を録画してたら、挙動不審な僕が映ってるはずだよ。
Ktokolwiek, kto nagrał ten program, z pewnością pomyślał o tym, że zachowuje się podejrzanie.
それがアプローチの始まり。
No i wtedy ona zaczęła swoje próby zbliżenia się do mnie, ale ja już miałem kogoś, kogo kochałem, a więc nigdy jej nie odpisałem.
だけど、僕にはずっと好き な子がいたから。それに 答 えること は一度もなかった。週刊誌には、食事に一緒に行ったとか、テ ーマパークで目撃談と かあったみたいだけど、全部嘘だ。
Na pewno niektóre magazyny wyolbrzymiły całą sprawę, mówiąc o tym, że jesteśmy ze sobą. Szczególnie kiedy zauważono nas w parku rozrywki, ale to były tylko i wyłącznie kłamstwa.
もしかしたら、彼女の方が作ってリークしたのかもっ て思 った こともあった。
Nawet doszło do tego, że ta dziewczyna wszystko zmyśliła i sprzedała to wszystko prasie.
そんなある日、来ちゃったんだよ。
I wtedy pewnego dnia przyszła do mnie do apartamentu.
僕のマンションに。タイミングのいいことに、写真週刊誌のカメラマン を 連れてね。
No i oczywiście podążyli za nią fotografowie. To było idealne wyczucie czasu.
僕は困り果てて、ガ マキに相談した。
Nie wiedziałem, co robić, a więc powiedziałem, żeby Gamaki z nią porozmawiała.
そしたら、うまく向こうの事務所と話をしてくれたみたいで。
Wyglądało na to, że dobrze dogadują się z tą inną agencją.
それ以来、僕の 目の前に彼女は現れなくなった。
No i wyszło na to, że już nigdy więcej tej dziewczyny nie widziałem.
共演ももちろん NG。まあ、正直 僕は何だっていいんだけど。
Już więcej nie pozwolono nam ze sobą współpracować, ale to nie tak, że na tym mi jakoś wielce zależało.
ファンを失望させることだけは、絶対にしたくなかった。
No i na sam koniec nie chciałem sprawić, żeby moi fani byli smutni. Oj, fani japońscy są bardzo podobni do fanów koreańskich, także stary, musisz sobie uważać, kogo wybierasz.
信じてくれる？
Wierzysz mi? Tylko jeżeli odpowiesz mi na jeszcze jedną rzecz. To moje ostatnie pytanie.
どうぞ。
Śmiało. O, dlaczego wybrałeś mnie? Zobaczymy, może się uda. Dlaczego wybrałeś mnie?
どうしてって、どういう意味？
Dlaczego? Co masz na myśli?
No wiesz, to prawda, co nie? Masz tyle fanów, którzy ciebie wspierają i są dla ciebie tacy ważni. Nie rozumiem w takim razie, dlaczego wybrałeś teraz mnie. Nie pojmuję tego. Przecież spotkaliśmy się dopiero parę dni temu, więc dlaczego...
ごめん。
Wybacz, to wszystko moja wina.
それは 僕が悪い。
To jest wszystko moja wina.
全 部僕のせい。奥根神社で会った時、君は転んでた僕に優しかった。
Kiedy spotkałem cię tam w Okune, byłaś dla mnie taka miła, kiedy upadłem. A to tylko o to chodzi?
そ れと、泳げないって言 った僕と一緒に、河原を散 歩してくれたよね。
No i poszła się ze mną przejść, kiedy powiedziałem ci, że nie umiem pływać.
アイドルの僕に近づいてくる人はたくさ んいるけど、近 眼メ ガネの僕 には 誰も近づい て こないよ。
Wszyscy próbowali się do mnie zbliżyć, tylko wtedy, kiedy wyglądałem jak celebryta, ale nikt się mną nie przejmował, kiedy nosiłem okulary. To nieprawda, przecież zawsze wokół ciebie są koty, prawda?
<laughs> そうだね。
A może i tak. Jesteś taki miły, Toa. Więc nic dziwnego, że koty tak bardzo przyciąga je do ciebie. Kiedy był ten dzień w festiwalu, tak bardzo pracowałeś, żeby pociąć te takojaki na takie malutkie kawałki, tylko po to, żeby kotek mógł je też zjeść. Kiedy zobaczyłam, że to robisz, ja...
<laughs> 猫ばっかりだね。
Wiesz, to są tylko koty.
でも、うん。
Ale naprawdę cieszę się, wiedząc, że koty mnie tak bardzo lubią.
猫ちゃ ん たちに好 かれてるのは。
I to nie wszystko. Kiedy mieliśmy te barbecue, przecież umyłeś wszystko, całą zieleninę. No i ta yakisoba, ona była...
焼きそば全部川に流しちゃったけど。
Poczekaj. Yakisoba cała spłynęła wraz z rzeką. O, no tak, to racja. Co nie są słodcy.
君と話してると、なんだか 自 信が湧いてくる。
Kiedy z tobą rozmawiam, czuję się taki pewny siebie.
こんな理由じゃ、納 得してくれない？
Czy to nie jest dobry powód? Nie o to mi chodzi. To tak jakby część mnie chce ci wierzyć, a ta druga nie. I one się sprzeczają wewnątrz mnie.
じ ゃあ何度でも言う。
A więc będę ci to mówił tak wiele razy, ile tego potrzebujesz.
信じてもらえるように、何度でも、まっ すぐに伝えるよ。
Zawsze będę z tobą szczery. I wtedy ty zaufasz mi.
君が僕のことをいつも優しいって言ってくれる みたい。
Tak samo jak ty cały czas mówisz mi, że jestem dobrą osobą.
そ れで少しでも僕の本当の思いを分かってくれると、嬉しいな。
To naprawdę pomaga mi zrozumieć, jak się czuję. Delikatnie sprawia, że jestem szczęśliwy. O, to.
君が大好きだ。
Kocham cię. Uuu. Jego ogromne, przeszywające oczy patrzyły wprost na mnie. Wiedziałam, że on nie kłamie. Przecież nie mogę powiedzieć, że mu nie ufam pod tym wszystkim. Przelewa na mnie swoje uczucia, nie jako celebryta, ale jako zwykły Toa. Chyba mogę mu uwierzyć, prawda?
いちこちゃん。
Dziękuję. Dziękuję ci, Toa. Może byłam tylko troszkę przerażona. Patrzy na mnie zdziwiony.
Nie byłam zbytnio pewna, czy to dobrze, żeby taka zwykła osoba jak ja była z tobą. Czy w ogóle do siebie pasujemy i to mnie przerażało.
そんなこと。
Nawet tak nie mów. Ale to prawda. Część mnie nadal tak myśli, jednakże muszę być dzielna i zaakceptować to, jak ty się czujesz. To wszystko było dla mnie. To tylko ja byłam taka nieugięta, wybacz.
ううん。いいんだ。
Nie, spokojnie.
僕だって君に似合うなんて、そん なこと思ってない。
Też niezbyt wiedziałem, czy ja jestem odpowiedni do ciebie. No, przepraszam, że się wtedy tak zachowałam.
じゃあ、その代わりってわけじゃないけど、
No dobrze, to żeby może jakoś to sobie wynagrodzić. No nie żeby to jakoś tak dokładnie wynagrodzić, ale uśmiecha się i jest bardzo niedaleko mojej twarzy.
お願いを聞いてもらってもいい？
Mogę cię poprosić, żebyś coś dla mnie zrobiła?
充電させてくれない？
Co? Mogłabyś pozwolić, żebym się doładował? Doładował jak? No i jak to tylko mówi, znowu otacza mnie ten słodki, cytrusowy zapach. To ciepło, które poczułam wczoraj, ciepło Toły otacza mnie, jego ramiona są zaraz wokół mnie.
こうやって。
No właśnie tak. Ciepło jego ciała sprawia, że ja robię się cieplejsza. O, to jest takie miłe uczucie. Po cichu bardziej się w niego wtulam. Może jestem niepewna na sam początek, ale kiedy mojej polik dotyka jego szyi, on delikatnie głaszcze mnie po plecach. To przypomina mi nagle o tym, jak koty pokazują <laughs> swoją miłość. Przytulamy się, dzieląc się swoim ciepłem. Chcąc czuć się jeszcze bliżej z nim, wtulam się w jego klatkę piersiową, a on przyciąga mnie jeszcze mocniej.
いちこちゃん。
Nasze policzki ocierają się o siebie, kiedy się przytulamy, ciesząc się tym ciepłem. I tak będąc tutaj sami, przekonujemy się o swoich uczuciach. A jakie to kochane. Ile to już czasu minęło? To i ja siedzimy na podłożu, opierając się o siebie.
前に話した、ラブシックの話、覚えてる？
Pamiętasz, co ci powiedziałem o Lovesick piosence? Tak, pamiętam. Powiedziałaś, że nigdy nie udało ci się już napisać piosenki, która byłaby tak pełna pasji. Teraz trochę sobie o niej przypominam. Naprawdę podobała mi się ta jedna zwrotka mówiąca o tym, że ból zmienia przeszłość.
まさにそこの部分なんだけどさ。
No właśnie o tym chciałam z tobą porozmawiać. Tak?
実はあそこ、もっと激しい詩を書いてたんだ。
Szczerze napisałem coś pełnego więcej pasji niż tylko tamta linijka.
もっと激しい、奪い取 るような、暴力的な歌詞を。
Mówiłem o tym, że chcę więcej, że chcę coś ukraść.
だけどガマキに怒られちゃってさ。
Ale Gamaki się na mnie zdenerwowała.
あ な たはアイドルとしてのイメージを分かってないとか言われて、書き直させられちゃった。
Powiedziała, że nie rozumiem, jak działa image celebryty. No i kazała mi to napisać inaczej. Naprawdę. To w takim razie jak brzmiał oryginał? Jestem ciekawa.
うん。言っても、引かない。
Ale nie będziesz zniesmaczona, jak ci powiem? Nie.
慈悲や慈善のようなフェイクファーなんかいらない。
Nie musisz udawać, że się przejmujesz.
身ぐるみ剥いだ、君 の愛が欲しい。
Ja po prostu potrzebuję twojej miłości. <laughs> Nagiej i takiej pokazanej wszystkim.
どう？
I jak? Dlaczego kazali ci to przepisać? To taka fajna.
ありがとう。
Dzięki.
でも ダメ だって。
Ale powiedzieli mi, że nie mogę tego użyć.
身ぐるみハグなんて引きまくったわって、ガ マキに言われたよ。
Gamaki nakrzyczała na mnie, mówiąc, że takich rzeczy się w piosence nie pokazuje. O, to jest jeden z najważniejszych, takich największych grup w Japonii śpiewali o sadystycznej miłości, w której naprawdę działy się dziwne BDSM rzeczy, także nie rozumiem, o co tu chodzi. <laughs> Także no.
レコーディングはしたんだけど、事 務 所から NG が出 て公開中止。
Żeby nie było, jak byłam młoda, kompletnie nie wiedziałam, o czym oni śpiewają. Nagrałem to, ale agencja powiedziała, że tego nie opublikuje.
仕方ないから、その 部分だけ 詞を書き直して、そこだけ取り直したんだ。
Nie miałem wyboru, a więc musiałem to napisać inaczej. I jeszcze raz to nagraliśmy. O, przykro mi.
うん。僕は最初に書いた方を気に入って たからね。
No, bardziej mi się podoba w ten sposób, jak ją napisałem po raz pierwszy.
そういう世に出てないお蔵入りの曲やバージョンをブートレグって言うんだけど、
Takie piosenki, które nie doszły jakby do publikacji, bądź te kawałki, nazywają się bootlegiem. No, niestety nie mam zielonego pojęcia, jak to jest po polsku.
フ ァンの子たちはそのお蔵入りバージョンの存在を知ってて、幻の身ぐるみバージョンって 呼ばれてるみたい。
Jednakże moi fani wiedzą o tej wersji i wiem, że nazywają ją jakąś taką dziwną nazwą.
今でもたくさんのファンたちが探してるらしいよ。
Dobrze. Aż po dziś dzień wciąż starałem się ją znaleźć. Ej, a może zaśpiewałbyś mi ją jakiegoś tam razu?
え？うん。
Jasne.
でも、今はちょっとだけ思う。
Ale wiesz, zastanawiam się, czy właśnie takie powiedzenie, że chcę twojej miłości, takiej nagiej i ukazanej, nie jest zbyt myślące jedynie o moich uczuciach.
身ぐるみ剥い だ 愛が欲 しいなんて、わが ままだなって。本当に心が通っていれば、そんなことをする 必要はないよ。
Jeżeli uczucie byłoby obopólne, nie musielibyśmy tym się w ogóle przejmować.
自然と心は、さらけ出せるはず。なんてね。
Przecież ta osoba tylko otworzyłaby swoje serce i naturalnie
君がこうして今、僕のそばにいてくれるから、そんな 高尚なこ とを 言えるのかも し れ な いけど。
Może jestem w stanie mówić takie rzeczy tylko dlatego, że to ty jesteś teraz obok mnie. No dobrze, to pozwól, że kiedyś to usłyszę, dobrze? Tę wersję, która <laughs> nie została zmieniona.
さて、日が落 ちてき たね。
Jasne. Dobra, robi się późno, powinniśmy wracać.
じゃあ、僕は戻るよ。あれ？
Okej. Coś jest nie tak?
な ん か変な音。
Czy ty nie usłyszałeś przed chwilą czegoś dziwnego? Czegoś dziwnego? Nie, nie, ja nie... Zaczynam to mówić, ale zaraz potem słyszę ten dziwny odgłos, jakby liście o siebie tarły.
囲まれてる。
Jesteśmy otoczeni? Aha, o Jezu, jakaś ciemna sylwetka pojawia się z ciemności i otaczają nas.
なんだこれ。
Czym oni są? To nie tylko jedna, ale dwie, trzy, cztery.
いちこちゃん、こっちへ。
Idzie go tędy? Biegnę za tobą, starając się mocno ściskać jego ciało.
走れる。
Możesz biec? Szepcze mi do ucha, ja tylko przytakuję. I kiedy po cichu policzył, zaczynamy biec przed siebie. Miauć. Ale jakiś ten ciemny kształt skacze tuż przede mną. Pojawia się tuż u moich stóp i blokuje nasze przejście.
なんなんだ。
Co tu się do jasnej ciasnej dzieje? Trzymamy się i staramy się odejść od nich. Jednakże one wciąż tam tylko stoją, cicho, nic nie mówiąc. Ta osoba, kiedy tak się przypatruję, zdaję sobie sprawę, że oni tylko noszą całe czarne stroje i jeszcze zakrywają swoje twarze. Osoba gwiżdże. No i więcej takich osób pojawia się tuż obok nas. To? No i w mgnieniu oka jesteśmy od siebie odciągnięci. Ktoś mocno trzyma mnie za ramię. Przestańcie. I nagle ilość mężczyzn się potraja, podwaja, czy cokolwiek i wszyscy przytrzymują to.
やめろ、僕に触 るな。
Przestańcie, nie dotykajcie mnie. Co tu się do jasnej ciasnej dzieje? Przestańcie, to go boli. Jedna z osób krzyczy, starając się trzymać wciąż Toę.
おい、早くしろ。
No dalej, pośpiesz się.
こい つあの櫛名田とわなのか。
Czy to naprawdę jest Toa Kushinada?
別人のようだが。
Nie wygląda jak on.
間違いない。この女も名 前を 叫んだ。
Nie mamy co do tego wątpliwości.
さあ、さっさとやっちまえ。
Przecież ta dziewczyna wypowiedziała jego imię. No dobrze, to skończmy z tym. Słysząc tylko i wyłącznie rozkazy od jednego mężczyzny, kolejna osoba dotyka Toy.
破いても構わん。
Nie obchodzi mnie, czy rozerwiesz jego ciuchy. Zdejmują z niego jego koszulkę, bo Pokazując to, co ma na plecach?
ない。
Nic nie ma.
な いぞ。ど ういう ことだ？
Nic tam nie ma. Co tu się dzieje? Jeden z nich jest wyraźnie niezadowolony.
そんなはずはない。
To niemożliwe.
もっとよく探すんだ。
Przyjrzyj się.
他の場所にあるかもしれない。
To musi gdzieś tutaj być.
いや、見当たらない。
Nie widać tego.
こいつじゃ なかったということか。
A więc to nie był on, tak?
だとしたら、叱責を受けるのは我々だぞ。
Kiko, no przecież to nie mogę się mylić.
全て 抜かしても構わん。あざを探すんだ。
Nie obchodzi mnie to, czy całego go rozbierzecie. Po prostu znajdźcie ten znak na nim.
おいアイドル、おとなしくしてないと 痛い目に遭うぞ。
Hej, panie celebryto, jeżeli będziesz się tutaj nam opierał, zakończy się na tym, że będzie ci boleć. Ała. Mówi to wyjmując coś świecącego. To taki haczet, ale przestańcie.
やめろ！
Nie możecie. Przecież oni go zabiją.
おい、こんなところで何やってる？
Hej, co wy tutaj robicie? Co? Znany głos pojawia się tuż obok nas. Mężczyźni, którzy ubrani są na czarno, zatrzymują się. Ktoś podchodzi do nas. Kiedy zbliża się, rozpoznaje go.
そろそろ夕飯の時間じゃないのか？
Sosuke? Czy to nie jest czas, żebyśmy wszyscy zjedli obiad?
風 林館に戻ったらどうだ？
Powinnaś być z powrotem w hotelu. Sosuke pojawia się tu. I to on jest.
ソウスケさん、来ちゃダメだ！僕 たち、こ いつらに突然囲まれて。
Sosuke, nie podchodź tutaj. Ci mężczyźni właśnie nas otoczyli i...
はっ、何を言 ってるんだ。
O czym ty mówisz? Sosuke ignoruje to, że Toa go tutaj ostrzega i podchodzi bliżej. Kiedy zbliża się do tych ludzi, oni odsuwają się, żeby pozwolić mu przejść. Co tu się dzieje, Sosuke? Przecież ci ludzie próbują...
散歩がてらこの辺を歩いてたら、声がしたもんで 来て みれば。
Przyszedłem tutaj, kiedy usłyszałem głosy, żeby zobaczyć, co się dzieje.
もう遅いから 帰るぞ。ついてこい。
Jest tak późno, powinnaś wrócić, chodź za mną. Mówi to, odwracając się. Sosuke poruszył swoim podbródkiem, jakby chciał powiedzieć ludziom, żeby się wycofali. No i wtedy mężczyzna, który przytrzymywał Toę, wstaje i idzie za Sosuke.
そうすけ。こんな こ と して分か って るのだ。
Sosuke, czy ty sobie zdajesz sprawę, co ty robisz?
こいつは死者じゃない。
To nie jest on.
俺たちのやり方に従わないのなら、お 前の立
Przecież wiesz, co się z tobą stanie, jeżeli nie będziesz słuchał naszych rozkazów,
場、分かってる。
ほら、あんたら、行くぞ。
prawda? No dobra, chodźcie, chłopaki, idziemy. Toa i ja patrzymy na siebie. Toa wraca z powrotem do pionu. No a ja odpycham człowieka, który mnie trzymał.
いちこちゃん、大丈夫だった？
I czego nic ci nie jest? Jasne, a co z tobą?
大丈夫。
Mi też nic nie jest.
イ チャ つくのは後だ。行くぞ。
Poflirtować możecie sobie później. Idziemy.
Sosuke idzie z powrotem, a my ruszamy tuż za nim. Ludzie, którzy byli ubrani na czarno i w sumie wrogo nastawieni, nie ruszają się, tylko się na nas patrzą. Idę za Sosuke, kontynuując swoje przyglądanie się zza ramienia, kiedy idziemy w dół. Ejku, co tu się zadziało? Dobrze, słuchajcie, to my sobie z Sosuke oczywiście porozmawiamy w następnym odcinku. Kurczę, nie spodziewałam się jeszcze ta muzyka, ja pierdzielę, <laughs> masakra. Dobra, kochani, bardzo wam na dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Życzę wam dobrej niedzieli. Do usłyszenia.